Ewangelia według świętego Jana, rozdział 11 od wiersza 32. Gdy Maria dotarła tam, gdzie był Jezus i zobaczyła go, upadła mu do nóg ze słowami: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Jezus, widząc jej łzy oraz łzy Żydów, którzy z nią przyszli, westchnął głęboko i zapytał: gdzie go położyliście? Chodź i zobacz, Panie, odpowiedzieli. Jezus zapłakał. A Żydzi zaczęli komentować: patrzcie, jak go kochał. Historia o wskrzeszeniu Łazarza. Dla ludzi Jezus przyszedł za późno. Maria, Marta, siostry Łazarza mówiły: Panie, gdybyś tu był. Często i my tak gdybamy przed Bogiem, bo myślimy sobie, że już nie ma żadnej nadziei, że już nie ma żadnej możliwości. Ale chcę powiedzieć, że Bóg jest wszechmogący i nawet w tej historii doczytujemy się, że Jezus cieszył się, że tak późno przyszedł. Jezus cieszy się, Bóg ma radość w tym, że nie reaguje w naszym życiu wtedy, kiedy my chcemy. My w tym momencie, gdy jest jakiś problem, jakieś doświadczenie, już sytuacja taka, że no po ludzku jest beznadziejnie, myślimy sobie, Bóg się spóźnił, ale Bóg się nigdy nie spóźnia. Bóg nawet ma radość. I czytamy, że Jezus zobaczył łzy Marii, Marty oraz łzy Żydów. Jezus westchnął głęboko. Jezus zapytał, gdzie go położyliście? I oni wtedy mówią, chodź, zobacz. Chodzi o to, żeby Jezus zobaczył. Żeby Jezus zobaczył naszą sytuację, nasz problem, nasz grób. Żeby zobaczył, w tym sensie symbolicznie mówię, coś, co już jest beznadziejne, coś, co już nie ma żadnej szansy jakiejś odmiany. Chodź i zobacz. Możemy też tak zwrócić się do Pana. Zobacz moje życie, zobacz moją sytuację, moją sprawę, moją beznadziejność, moją rozpacz, mój ból. Zobacz. Jak dobrze, kochani, że Jezus chce spojrzeć na nas. Chce zobaczyć to, co się dzieje w naszym życiu. Chce wejść w sytuację naszego życia. On jest tym, który nas rozumie, który współczuje. Jezus westchnął głęboko przed grobem Łazarza. Jest napisane, że Jezus nawet zapłakał. Jezus rozumie również nasze łzy. Jezus rozumie nasz ból.
Jezus nie jest kimś, kto po prostu tylko działa z zewnątrz jako jakiś wielki bohater, heros, ale On się utożsamia z nami. On zapłakał. Jezus spojrzał i zapłakał, aby dać wyraz też temu, że nie jest to Jemu obce, że to, co my przeżywamy, jest również w pewnym sensie Jego udziałem. Kiedy Żydzi zobaczyli reakcję Jezusa, powiedzieli: popatrzcie, jak Go kochał. Łzy miłości, łzy zrozumienia, łzy Bożej ingerencji w nasze życie. Zobaczcie, jak Go kochał. Nie zawsze jest tak, kochani, że gdy nasze problemy są nierozwiązane, gdy nie ma Bożej pomocy, gdy nie ma Bożej ingerencji, czekamy, czekamy, modlimy się długo w różnych intencjach, nie widzimy zmiany, nie widzimy Bożych cudów, to nie znaczy, że Bóg nas nie kocha. Wtedy ci, którzy obserwowali to całe wydarzenie, powiedzieli: zobaczcie, jak On go kochał. Bóg nas kocha. I Jego miłość nie jest zależna od tego, jak my sobie wyobrażamy Jego działanie, ale On nas kocha dlatego, że jest miłością. Bóg jest miłością. On się też nigdy nie spóźnia. On ma swój czas działania. On jest ponad czasem, On jest ponad przestrzenią. On wie wszystko. On ma zawsze rację. Ten, który nas widzi, ten, który patrzy na nas i pomaga nam w życiu w odpowiednim czasie. On wie, On wszystko najlepiej wie, jak dobrze jest Jemu zaufać. Objawiła się Boża chwała. Grób został otwarty. Łazarz wyszedł, objawiła się potężnie Boża obecność, Boża chwała. Bóg jest Bogiem wiernym. On jest miłością i On w miłości patrzy na nas. On w miłości działa w naszym życiu wtedy, kiedy On chce i jak chce. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że historia Łazarza pokazuje nam, że nawet gdy w naszej ludzkiej logice i myśleniu nie ma już żadnej nadziei, to nadzieja jest, bo nadzieja sięga poza grób. Amen.